Cześć! Mam nadzieję, że masz wspaniały dzień. Witam Cię bardzo serdecznie na naszym kanale, w którym pomagamy podjąć dobre decyzje związane z przyszłymi meblami w Twoim wnętrzu. Ja nazywam się Szymon Darowski i jestem współzałożycielem grupy meblarskiej, która tworzy meble na wymiar premium z usługą concierge. W tym filmie nic nie sprzedaję, tylko dzielę się w rzetelny sposób naszą wiedzą. Ten materiał to wersja wideo artykułu, który, którego link znajdziesz w opisie filmu. Warto tam zajrzeć, ponieważ znajdziesz tam aktualizowane zestawienie marek sprzętów A G D, którym warto się przyjrzeć. Materiał ma tytuł Sprzęt A G D do kuchni. Jaką markę wybrać? Trzy kroki do właściwej decyzji. Pytanie o markę urządzeń do kuchni zadano już dziesiątki razy na forach, grupach facebookowych, w social mediach czy wśród znajomych. Frapuje ono niemal każdą osobę, która decyduje się na nową kuchnię. Nic dziwnego, bo sprzęt nie jest tani, a chcemy, by służył nam jak najdłużej. Dlatego zdecydowaliśmy się pomóc Ci w podjęciu tej decyzji. Po pierwsze, najprawdopodobniej źle stawiasz swoje pytanie. Nasz tytuł zawiera w sobie haczyk. Każdy pyta o markę sprzętu do kuchni, a tutaj nie ma i nigdy nie będzie jednej dobrej odpowiedzi. Najpewniej teraz myślisz, że to zależy od typu sprzętu, lodówka to wiadomo, że to firma X, piekarnik wiadomo, że firma Y i tak dalej. Ciepło, trochę cieplej, ale to też nie do końca prawda. Właściwe pytanie brzmi, jaki model mam wybrać? Niestety, obecnie każdemu producentowi zdarzają się lepsze i gorsze modele, więc dyskusja o wyższości jednego producenta nad drugim jest zwykle stratą czasu. Oczywiście są różne półki cenowe i pewne marki korzystają na przykład tylko z dobrej klasy podzespołów, co daje znacznie większą pewność trwałości i bezawaryjności urządzenia. Ale jeśli porównuje się sprzęt tej samej klasy, to trzeba rozpatrzyć konkretne modele urządzeń. Kilka marek z wyższej półki wymienię na końcu materiału. Przekonaliśmy się o tym na targach, na których wystawiali się chińscy producenci. Jeden z nich miał na stoisku trzy, wydawałoby się identyczne płyty indukcyjne. Wszystkie wyjechały z tej samej fabryki i na pierwszy rzut oka nie było widać między nimi żadnej różnicy. Mimo tego ceny znacząco od siebie odbiegały, począwszy od dwustu dolarów przez trzysta aż do czterystu pięćdziesięciu. W czym tkwiła różnica? W podzespołach. Im wyższa cena, tym lepsza elektronika, trwalsze układy, lepsze materiały, na przykład grubsze szkło. Jeśli coś jest tanie, to przeważnie nie bez powodu, tylko na przykład w związku z jakością podzespołów. A jeśli coś jest drogie, to tutaj bywa różnie. Czasem jest drogie, bo po prostu może.
Dodatkowo argument, że coś jest tańsze, bo przy dużej skali produkcji są oszczędności, nie ma tutaj do końca zastosowania, bo proces technologiczny u większości producentów jest zbliżony, więc te oszczędności są pomijalne. W takim razie, jaki model sprzętu A G D mam wybrać? Krok zero. Nie ulegaj legendzie marki. Jeszcze raz powtórzę, że szczególnie w przypadku średniej półki cenowej największym błędem jest przywo-, przywiązywanie się do danej marki. Nawet jeśli marka obrosła legendą na forach internetowych, to nie należy ufać jej bezgranicznie. Takie internetowe legendy na temat danego producenta biorą się często stąd, że skoro pięć czy dziesięć lat ktoś korzystał ze sprzętu i działał dobrze, to wydaje się, że każdy produkt z tym samym logiem będzie tak samo dobry. Niestety często możemy się mylić. Co ciekawe, czasem nowe modele są w pewnym stopniu mniej trwałe. Nie mówię tu o spisku żarówkowym czy kontrolowanym starzeniu się urządzeń. Po prostu mnogość dodatkowych funkcji powoduje, że urządzenia są bardziej skomplikowane, co ułatwia awarię, tak jak w samochodach. Jednocześnie panuje walka cenowa na rynku, a ponieważ klient oczekuje niskiej ceny, producenci szukają oszczędności w jakości komponentów. Dlatego uważaj na najnowsze modele ulubionego producenta, niezależnie od Twojej opinii na temat marki. I nie zwracaj uwagi na opinie o marce w internecie. Te informacje Ci się absolutnie nie przydadzą. Ok, krok pierwszy. Funkcjonalność. Decyzję o zakupie nowego sprzętu zacznij od podstawowej kwestii. Zastanów się, jakie funkcje dla ci-, są dla Ciebie istotne i kluczowe, a które są tylko dodatkiem. Jeśli jakiś sprzęt kusi Cię super nowoczesną funkcją w pięknej reklamie, wyobraź sobie siebie korzystającego z tej funkcji i zastanów się poważnie, czy w ogóle będziesz jej używać. Czasem nie warto dopłacać, a niesamowite bariery komplikują konstrukcję urządzeń, przez co mogą być powodem awarii. Często też funkcja, która przyda nam się raz na dwa trzy lata, powoduje wzrost kosztu sprzętu o nawet kilkaset złotych. Ok, krok drugi. Wygląd. Wygląd kuchennego sprzętu A G D nie jest mniej ważny, a dla niektórych nawet, nawet ważniejszy od funkcji. Osobom z tym podejściem proponuję zamienić kolejność kroku pierwszego i drugiego. Ok, gdy masz już wybrane modele pasujące funkcjonalnością, warto zastanowić się, które będą pasować do stylu kuchni. Po prostu będziesz na nie często patrzeć. Powin-, powinny Ci się podobać. Szczególną uwagę zwróć na wygląd piekarnika i płyty grzewczej, bo z nich najczęściej korzystasz. I istotnie wpływają na charakter wnętrza.
Przy sprzętach do zabudowy, zmywarce czy lodówce wygląd zewnętrzny nie ma właściwie znaczenia, ale też weź to pod uwagę, czy w ogóle chcesz zabudowywać te sprzęty, czy wolisz wybrać jakiś designerski sprzęt nie do zabudowy. Krok trzeci i zarazem najważniejszy. Opinie użytkowników. Gdy już znajdziesz konkretny model odpowiadający Twoim potrzebom funkcjonalnym i estetycznym, to kluczowe w podjęciu decyzji powinno być sprawdzenie opinii o tym konkretnym modelu. Dziś jest to bardzo ułatwione. Najprostszym sposobem na upewnienie się co do słuszności wyboru będzie sprawdzenie recenzji użytkowników. Na stronach marketów A G D czy portalach typu Ceneo, Opineo znajdziesz mnóstwo całkiem wiarygodnych opinii. Jeśli jakiś sprzęt ma sporo słabych komentarzy, warto wziąć to pod uwagę i zobaczyć, czy konkurencyjny produkt nie ma lepszych recenzji. Kolejnym sposobem sprawdzenia jakości sprzętu będzie wpisanie w Google nazwy modelu i jeśli pojawi się wiele wątków o powtarzających się problemach z danym urządzeniem, to powinien to być sygnał ostrzegawczy. Pamiętaj tylko, by nie popaść w przesadę. Na każde tysiąc sztuk danego modelu znajdą się zwykle, zwykłe awarie. Ludzie mają też większą motywację do pisania o negatywnych odczuciach niż o pozytywnych, więc jeśli sprzęt ma kilkaset opinii, a w tym kilka negatywnych, to nie jest to powód do niepokoju. Gorzej, jeśli ma ich kilkadziesiąt albo bardzo dużo opinii opisuje podobny problem. To znacząco zwiększa prawdopodobieństwo podobnej awarii w przyszłości. Wyjątki, czyli kiedy warto kierować się marką przy wyborze, wyborze sprzętu do kuchni. Czasem wybór kilku produktów jednej marki do Twojej kuchni ma sens i daje dodatkowe korzyści. Na przykład płyta zsynchronizowana z okapem automatycznie dopasowuje prędkość pracy wyciągu. Na moment tworzenia tego materiału tę funkcję możesz spotkać u producentów z wyższej półki cenowej, na przykład A E G. Kolejny przykład, kiedy warto kupić sprzęt tego samego producenta, to urządzenia inteligentne, którymi można zarządzać jedną aplikacją. Coraz częściej spotykana funkcja, choć doty- dotyczy raz, raczej małego A G D. Kolejna rzecz to wygląd zabudowy. Jeśli urządzenia są umieszczone w słupku obok siebie, na przykład piekarnik i mikrofala, to sprzęty z jednej serii będą prezentowały się dużo lepiej. Pojawi się tam przeważnie symetria i powtarzające się detale. Chciałbym jeszcze rozwinąć temat dla tych bardziej wnikliwych z Was. Najpewniej zastanawiasz się jeszcze, czy marka sprzętu A G D w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie, czy może wszystko dostępne na rynku to to samo. I jak już wspomniałem wcześniej, zasadniczo marka nie ma znaczenia w ramach tej samej grupy cenowej, a rozpatrywać powinniśmy konkretne modele.
Każda firma ma produkty bardziej lub mniej udane, jednak jeśli szukasz wyższej jakości, warto przyjrzeć się markom z wyższej półki cenowej, którym rzadziej zdarzają się słabe produkty. Gdy marka nie konkuruje ceną, nie szuka oszczędności na każdym kroku i korzysta raczej z lepszej jakości materiałów i podzespołów. Mówię raczej, ponieważ nie jest to regułą, ale tego możemy się spodziewać. Dlatego na naszej stronie w pisanej wersji tego materiału przygotowaliśmy małe zestawienie właśnie tych marek wraz z komentarzem do każdej z nich. To lista producentów A G D dostępnych w marketach na wyższej półce cenowej, którym naszym zdaniem warto się przyjrzeć. Zapraszam Cię do naszego artykułu, w którym możesz przeczytać o nich więcej. Link do artykułu znajdziesz w opisie filmu. Te marki to między innymi Miele. Dla większości ich modeli ciężko znaleźć obecnie niezadowolonego klienta. Kolejna marka, o której warto wspomnieć, to właśnie A E G. Od końca lat dziewięćdziesiątych A E G nie jest do końca samodzielną marką. Firma została kupiona przez Electroluxa. Proponujemy również przyjrzeć się sprzętom firmy Smeg. Markę wyróżnia unikalny retro design i dobra jakość wykończenia. Z samą elektroniką czy mechaniką bywa już różnie. Zapoznaj się z opiniami o konkretnych modelach przed zakupem. Wartym uwagi jest lu-, również Liebherr. Lodówki, chłodziarki i zamrażarki Liebherr obrosły legendą. Urządzenia charakteryzują się dość surowym designem, który nie wszystkim pasuje. W ostatnich latach pojawiły się też tańsze modele tego producenta w bardziej przystępnych cenach. Zerknij też koniecznie na sprzęt marki Teka. To niemiecka firma z doświadczeniem. Mają też ciekawe serie retro, podobne stylistyką do Smeg, a zwykle nieco niższą ceną. Okej, a co z innymi markami kuchennego sprzętu A G D, które warto wziąć pod uwagę? Są też marki znacznie mniej popularne, bo nie występują w marketach, ale zdecydowanie można je zaliczyć do wyższej półki lub ekstremalnie wysokiej, zarówno cenowo, jak i jakościowo. Z uwagi na małą popularność ciężej też znaleźć o nich opinię. Takimi markami są przykładowo Bora, czyli topowy producent płyt kuchennych zintegrowanych z wyciągiem blatowym. Jeśli myślisz o takim wyciągu zamiast okapu, warto sprawdzić te produkty. Elica to renomowany producent okapów kuchennych wszelkiego typu. Posiada wiele bardzo udanych modeli o pięknym wzornictwie i dobrej jakości wykonania, także w wersji z wyciągiem blatowym. Ten producent ma w ofercie również modele dostępne w marketach.
De Dietrich, tu mamy pełen przekrój urządzeń w ofercie. Gaggenau, tu również producent oferuje pełną gamę sprzętów. Franke to szwajcarska firma kojarzona w Polsce przede wszystkim ze zlewozmywaków. Od kilkudziesięciu lat produkuje również kuchenny sprzęt A G D. Ciekawostką jest fakt, że to właśnie ta firma była pierwszym dostawcą kuchni systemowej dla restauracji McDonald's w latach osiemdziesiątych. Kończąc już podsumowaniem, pamiętaj, aby nie zwracać uwagi na opinię o marce, ale skupiać się na konkretnych modelach. Łatwo je wybierzesz, biorąc pod uwagę funkcjonalność, wygląd i recenzję danego produktu. Tylko w szczególnych przypadkach warto decydować się na kilka produktów tej samej marki, jeśli uznasz, że korzyści z tego płynące są tego warte. Mam nadzieję, że materiał pomoże Ci w wyborze właściwego sprzętu A G D, który posłuży Ci latami. Jeśli planujesz właśnie kuchnię i nadal masz jakieś wątpliwości, niekoniecznie związane ze sprzętem A G D, umów się na bezpłatną rozmowę z naszym specjalistą. Link, pod którym możesz zostawić swój numer telefonu, w opisie filmu. Ważne, to daję gwarancję, że podczas rozmowy nie będziemy Ci nic sprzedawać, tylko rzetelnie podzielimy się z Tobą naszą wiedzą, tak jak w tym materiale. Jeśli Twoim zdaniem informacje zawarte w tym materiale są pomocne w podjęciu dobrych decyzji, koniecznie podziel się nimi ze znajomymi, którzy planują remont. Nie pozwól im popełnić popularnych błędów przy wyborze sprzętu A G D. Jeśli materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, a jeśli interesują Cię podobne materiały w przyszłości, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. I do zobaczenia po drugiej stronie.
I'm done with bullshit. At this point, I'm merely amused. twenty-two, checking in, it's like a yearly review. I ain't making no commitments less I'm seeing it through. And that shit ain't always easy to do.